No cześć, witajcie kochani. Słuchajcie, dzisiaj przygotujemy placki z cukinii. Robi się szybko i prosto. Tutaj mam dwie cukinie, tak około pół kilograma, sto trzydzieści gramów startego żółtego sera, dwa swojskie jajka, piętnaście gramów łuski babki jajowatej. Tutaj mam pół łyżeczki soli kłodawskiej, może być himalajska, jedna trzecia łyżeczki czarnego pieprzu i jedna trzecia łyżeczki kurkumy. Jak smażę kotlety, słuchajcie, zawsze pierwszego próbuję. Jeżeli trzeba, to doprawiam, jeżeli nie, to smażę dalej. Teraz cukinii, słuchajcie, odetnę sobie końcówki i cukinię zetrę na tarce o grubych oczkach. Oczywiście skórki nie obieram. Dobra, słuchajcie, mamy to. Tutaj mam sitko, które leży na talerzu. Do sitka wkładam startą cukinię. Wsypuję trochę soli. Wymieszam i słuchajcie, zostawiam na jakieś piętnaście dwadzieścia minut tutaj na sitku z tą solą. Cukinia nam puści wodę. Po dwudziestu minutach odciskam cukinię z wody. Oj, dużo wody miała. Mój piekarnik już się nagrzewa do stu osiemdziesięciu stopni. Grzanie góra-dół z termoobiegiem. I teraz tutaj do cukinii dodam ser, jajka, łuski babki jajowatej i przyprawy. Wszystko dokładnie mieszam. Ok, mamy wymieszane. Teraz słuchajcie, blachę wyłożyłam papierem do pieczenia i będę tutaj układać moje kotlety.
Tutaj z mojej porcji wyjdzie dziewięć kotlecików. Ok, słuchajcie, i teraz wkładamy je do piekarnika na jakieś około dwadzieścia minut. Moje placuszki już się pieką. Kotleciki nam się upiekły, słuchajcie, wyjmujemy je z piekarnika. Kotleciki, słuchajcie, nam się pięknie upiekły. Możecie tak jeść je bez dodatków żadnych, jak również możecie usmażyć, nie wiem, na przykład udka albo kawałek mięcha. Możecie podawać do obiadu bądź tak po prostu na przekąskę. Moje kotleciki gotowe. Słuchajcie, bardzo szybko i prosto je się przygotowuje. Jeżeli macie cukinię, ser, przyprawy i do piekarnika. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia niebawem.